Narzędzia do anihilacji. Lęk był naturalnym sposobem przetrwania. Był jak barometr wyczuwający zagrożenie, tworząc w mózgu istotne połączenia. Nie wiesz co to, a nie masz broni. Uciekaj. Działało zawsze, dopóki powstałe systemy nie zniszczyły tego naturalnego sposobu przetrwania, wprowadzając ludzi w stan ciągłego strachu i obaw. Ta metoda wzbudziła w ludziach potrzebę przewagi, tworząc coraz groźniejsze narzędzia do anihilacji. Im więcej techniki, tym krwawsze metody, lecz ich rozwój wzmacniał rozkwit społeczny. Zarządzający zmuszeni do nowych sposobów sięgnęli po chemię, do eliminacji powolnej, lecz i to odkryto, więc ruszył wyścig technologiczny. Skupię się na tej najnowszej, co ma nas kontrolować, wymuszać pragnienia, spełniać je i uzależniać. Zwykła zabawka na statystycznie dobranych słowach ma przekonywać, że bez niej życia już nie ma, a z nią wszystko będzie nowe, lepsze i rozumniejsze. Gdy nas będzie ubywać, zwyczajnie, biologicznie i nie będzie komu zostawić ojcowizny, one wyliczą, komu przekazać najwięcej. Jak myślicie komu?